Najlepsza mapa w grze oczywiście. A miał być bind. To do Irona do Immortala znowu, tak?
Tak.
To łatwiutko. I chłopaki, bo ja mam bana na czat i... No voice chat ktoś napisał. Ty no kto ma komputer z drewna? Będzie nas ładować godzinę. O, chyba jesteśmy. Patrzymy na rank jeden. Dobra, ale to już, to już na pewno nie jest brąz, to nie jest silver, to nie jest iron. To jest gold, gold plus, sto procent. Ktoś do mnie napisał, jaki kloc z ciebie. Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałem was zaprosić na moje social media, żeby być na bieżąco z filmami i streamami, więc to na tyle, elo. To jest gold albo platyna. Nie, już widzę wszystko, już wiem. Żartowałem jednak. To jest gold. Otóż koniec jest. Już raz go oglądamy. Soczek ma tysiąc dziewięćset pingu? Nie, Blanki tyle ma. Rank jeden. Dymy. Boże, no, niech rank jeden i coś zrobić, no. Nie ma skinów. To jest silver albo gold. No, no, idź, idź, zrób coś. O. Chyba, chyba ten, o.
Oho.
Dobra, to jest, to jest gold.
No. Goldzik, no nie?
Dobra.
O ku...
To jest gold, dawaj mu golda. Dawaj teraz tego Omena, ano. Ale on ma coś wyższego, ja to widzę po movemencie.
O!
No, to jest jakiś, to jest... To jest jakiś Ascendant albo Immortal ten Ano, sto procent. O, ale timing. Ale timing.
Oj, oj, oj!
Czucie, a mister Kaczy to jest brąz. No. <laughs> I za nie oglądaliśmy.
No dawaj.
Jokis też coś niższego jest.
Teraz może patrzymy.
Dobra, nie wiem. Dobra, ja bym dał Ano Ascendanta na razie. Dawaj mister Kaczusia. Ty wrzuciło mnie na pulpit znowu. No jak mister Kaczusia idzie. Ślepił.
<laughs> Dlatego dostał plus punkta, bo to ja.
O, o.
O!
Nie no, umie, że się ruszać te flesze. To jest platynka może by była. Dobra, dałem mister Kaczusia jeszcze raz.
Dobra.
A teraz dobra, idą w tobę. No i znowu ci się nie stało. No nie.
No kurczę, kaczuś.
mister Kaczusio. Nie wiem co mu dać. Platynę bym mu dał. Tak na razie. Dawaj Jokiza. Jokiza nie oglądaliśmy jeszcze. O. Oj.
O.
Było dziwne. Dobra, dawaj tego Sage. Ja mu dawałem golda, co nie?
No.
Dobra, ale to nie będzie gold chyba. Nie wiem. Ej, Silver mamy? Silvera, Silver jest wolny, nie? Idź. Widział. Co on robi? Dobra.
Silverek?
To jest Silverek. Jak nie niżej. To dawaj Jokiza znowu. Oglądamy. Ostatni raz. To nie wiem, co to są za rangi. Oni się ruszają wszyscy tak samo, no. No nie.
<laughs>
Nie wiem.
Brązik?
Niech Jokiz na razie idzie na brązę. On też się rusza jak jakiś bot.
O. <laughs> Essentialowi damy, dajemy golda. No. Phaser to jest diament.
O!
Umie się, od, <laughs> umie się odwracać od flashu, to dużo znaczy. Dawaj na kaczusia jeszcze. Tak dla testu.
Patrzymy na Kaczusia. O!
No idź.
Oj, Kaczusiu.
Nie wiem. Soczek. O nie, dawaj na Phasera znowu.
Koniec tej rundy stwierdzisz. O! Nie, no ładnie strzelił. Podobało mi się.
Dobra, nie, daj mu Ascendanta Phaserowi, a Ano będzie Immortalem. I dawaj soczka teraz. Nie no, nie wiem, co tu się dzieje. Nie mam pojęcia, jakie to są rangi. Jeszcze raz go trzeba obejrzeć, no.
Patrzymy na niego?
Przytrollowałem mocno. Nie może być gold. Kuje nam kogo? Jaki rank?
Irona. Diamenta. I w sumie tyle.
Okej. Ty, co on robi? I czemu ja go oglądam, to umiera. O, Blanki ma dobry movement, ale on jest... nie wiem, co robi. Phaserowi dam Ascendanta, nie? Ano Immortal. Nie wiem, Blanki, on ma tysiąc pingu, dwa tysiące. To chyba nic nie zrobi. Ale on się dobrze rusza. Ale bym zaryzykował i dałbym mu diamenta i tak. Ano to jest kto?
Immortal.
Ascendant? Phaser. Daj tego Essentiala. On, on, on musi być dobry jakiś. Daj Phasera na diamenta. Essential na... Nie wiem, pogubię się z tymi rangami już. Dobra, Blanki będzie diaksem. Przez soczka nie oglądałem. Przez soczek. Idealno popatrzeć. Oj, no czemu znowu patrzę na niego? On?
Imo?
Essential na Immortala. Ostateczną listę ci mówię teraz.
No.
Essential to jest Immortal. Ano to jest Ascendant. Phaser to jest Diamant. Daj Blankiego na Platyna.
Mhm.
I reszta jak było. Ej kur... Patrzę i umiera. A nikt, nikt nie gra jak Iron, tak szczerze.
Mam golda otwartego.
A Sage to jest, co dałem? Silver.
Kim jest Sage, nazwa?
Rank.
On jest silverkiem, tak.
Czyli gold jest tylko wolny.
Tak. Kaczusiowi teraz, bo Kaczuś był platyną, ale platyną to jest Blanki.
No to daj Kaczusia na golda. Dobra, to już chyba koniec, nie? Możesz przeczytać rangi jeszcze raz.
Iron, Soczek. Brąz, Jokic. Silver, rank jeden, Gold, Kaczuś, Platyna, Blanki, Ascendant Ano, Diax, Phaser, Immortal, Essential.
No i teraz on gra jak bot jakiś ten Essential, go oglądam. Nie chce mi się.
Dobra, Jokis będzie Ironem. Zamień Jokisa z Soczkiem. I zamień Ano... <laughs> To ostatni raz. Ano na Immortala, Essential na Ascendanta.
A więc tak, naszym Ironkiem był Jokis.
Co on mówi? A co miał?
A jaką masz rangę?
Golda trzy.
A.
Naszym brązikiem był Soczek.
Tak.
O.
Zgadliśmy? Naszym silverkiem był rank jeden.
D trzy?
trzy.
<laughs>
Naszym goldzikiem był Kaczuś. Kaczuś miał silvera.
Dobra.
Kaczuś miał silvera, więc się tak e, nie pomyliliśmy. Platyną był Blanki.
Co ma Blanki?
A Blanki jest naszym Ironkiem chyba.
<laughs>
Tak, Blanki jest Ironem.
Co ty gadasz?
Naszym ascendantem był Essential, czy jak to się wymawia?
Brawo, zgadza się.
O!
E, diamentem był Phaser, tak? A to był nasz Immortal.
Ta? Phaser był Immortalem?
No.
A no co miał w takim razie?
A Ano jest naszym Immortalem. A Ano, co ty masz?
Platyna.
O.
No.
Tak wysoko to się nie spodziewałem.
Widzisz, jaki komplement? Ale wiecie, jaką mieliśmy zagwozdkę? Żeśmy ciągle, my żeśmy patrzyli pół gry na trzy osoby. Chyba największą zagwozdką był Kaczuś.
Czemu kaczuś?
Nie wiem, Michał ciągle chce na Kaczusia.
Ja chcę się tylko ustosunkować, że dwie pierwsze rundy się nie liczyły, w plecy się nie da zabić. Dziękuję.